Dzień dobry, dzisiaj po raz kolejny przetestujemy najciekawsze lifehacki z internetu.
Przygotowaliśmy kilka naprawdę fajnych lifehacków. Ja już ich widziałam, Paweł ich jeszcze nie widział. I wydaje mi się, że większość z nich może działać.
O tym przekonacie się oglądając do końca, zanim jednak do tego przejdziemy, zasubskrybujcie kanał. Przypominamy, że warto zostawić też lajka, jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu. I ja widzę pierwszy przedmiot. Czy to jest pierwszy przedmiot?
Tak, to jest pierwszy przedmiot.
Pusta butla.
Pusta butla po praniu.
Po praniu.
W sensie po płynie.
Ktoś kiedyś na taką przysiad robił.
Tasak.
Tasak.
Musimy wyciąć. Ale poczekaj, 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 poczekaj. Musimy to wyciąć w taki sposób i już ci pokazuję jaki. Żeby było wąsko i nie wąsko.
Wąsko i nie wąsko.
Tak.
A, że to mam wyciąć. Tu wąsko?
Nie, nie, nawet niżej możesz. Tak, ono. Wbiłeś się chociaż? O.
Dziewczyno, wbiłem to ja się do twojego serca 10 lat temu.
To prawda.
I tu szeroko.
Aha.
Tako. Tak będzie szybciej.
No będzie.
Wystarczyło to przycisnąć.
Teraz musimy to umyć.
Halo? Ej, jest szum jak w muszlach.
Wow, tak?
No.
Wow.
Ej, to było od płynu chyba trochę.
No to jest odpływ, więc trzeba to umyć, bo to będziemy używać tego do jedzenia.
I moje ucho trzeba umyć. Oż cię wpytę. Jest umyte.
Okej. Dobra, powiedzmy tak, że mamy ten makaron rozsypany tutaj. I chcemy go włożyć z powrotem tu. O.
Bo dziecko go rozsypało, tak?
Tak, no Max się rozsypał sobie.
Zakładamy. Max się rozsypał makaron.
Tak. I chcemy go włożyć tutaj.
Co robimy? Czekaj, tylko to naprawię, bo tu odstaje element i... No i co teraz?
No i bierzemy sobie to i wrzucamy tą stroną. To akurat jest słaby przykład, bo to jest szerokie, ale...
A mogę ci pokazać coś?
Dobra, okej, zrób tak.
Super lifehack. Smacznego, Rico, makaronu.
No nie, to chodzi o to, że to jest, że jak jest na przykład wąskie, nie? I masz pieprz. I bierzesz sobie tu pieprz i wsypujesz to z powrotem tutaj. Kumasz, co chodzi?
Okej, że jak masz coś...
Że jak masz coś wąskiego, to akurat jest słaby przykład.
No dobra, chcę nasypać pieprzu, dajmy, że daję pieprz z paczki. To robię tak i potem robię tak. No dobra, okej.
No działa.
Ma to sens, no bo to był giga słaby przykład.
No tak, jest rano, tak? Jest rano. Nie przemyślałam tego dobrze. Teraz musimy to z powrotem wrzucić, tylko jest pieprz wszędzie.
Będzie pierny makaron.
Ale działa? Działa.
Działa.
Spoko lifehack.
Spoko lifehack. Ej, ja to wrzucę do mycia, będziemy to używać.
No i git. Mamy nowy gadżet w kuchni.
Ziemnioki.
Ziemniaki.
No.
I mamy do tego wykałaczki.
Kiedyś się robiło w podstawówce tak, że się robiło ziemniaka się brało.
Ziemniaka, a nie tego kasztany albo żołędzie.
Albo kasztany, kasztany też, ale ziemniaka się brało, wbijało ten i na przykład się robiło z kasztanów główkę i tak dalej. I robiłeś takiego stworka.
No to rób stworka.
Robisz stworka?
Tak, no tylko żeby były cztery nogi, jakby żeby on stał.
No stoi.
No i zrób jeszcze jednego, takiego mniejszego może. Teraz ja robię ludzika. Ja z ziemniaków nigdy nie robiłam ludzików.
Ten byłby fajny, bo jest długi.
Dobra, no nieważne, no tego już nie ten. Bierzemy te dwa ziemniaki i wkładamy je do mikrofali na 5 minut i powinny się ugotować.
Okej. Tak mam je postawić?
No.
Okej. No i stoją ziomki. Twój wygląda jakby biegł.
No on biegnie.
5 minut aż?
Tak.
Wow.
I w międzyczasie możemy zrobić kolejnego lifehacka.
Tak, niech to się robi w tle, a my widzowie przejdźmy do kolejnej rzeczy.
Mamy papryczkę chili.
Czyli no.
I znalazłam sposób, w sensie jakby mamy sposób na wyciągnięcie wszystkich pestek. Bardzo łatwy sposób.
Taki?
Tak.
No tak na logikę, nigdy tego nie robiłem.
No tak robisz i bijesz. Robisz tak.
Mogę?
Słyszałeś to?
One tam skwierczą. Niech skwierczą.
No bijesz i musisz rolować. Bijesz i rolujesz kilka razy. I powinniśmy odkroić końcówkę i powinny wypaść wszystkie pestki.
Się okaże.
Się okaże.
A nie widziałem tego, tak na logikę po prostu stwierdziłem, że pewnie tak się robi.
Okej. Gdzie jest ten nóż? Zostawiam go specjalnie.
Tutaj. Dobra, kroję. Ale pestek wyleciało.
Ale poczekaj, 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 bo chłopie, tu nie ma pestek. Wszystkie pestki wyleciały.
No gdzie one są?
No nie ma.
O!
O! O! Czyli działa! Dobra, są jednak pestki. Nie widziałam ich, ale działa.
Były na dnie. No tak, tylko teraz wiesz. Ej, ale to jest spoko i faszerujesz to teraz serem.
No na przykład.
No dobra, aczkolwiek, jeżeli nie chcesz faszerować serem, to i tak uważam, że szybciej jest zrobienie tak.
No i zobacz, masz pusto.
No jest pusto. Faktycznie jest pusto, zostały dwie.
Są dwie, nie?
Ale szybciej jest zrobić tak i tylko je wygrzebać nożem. Dopóki nie potrzebujesz pełnej papryki, mija się to z celem.
Zależy. No dobra, no.
Chociaż fajnie wyglądają estetycznie takie papryczki, więc teoretycznie możesz to wyrolować i sobie po prostu w całości pokroić i wtedy ci wychodzą takie papryczki. I jest cool, jako wizualny dodatek.
Jest cool, no. Sprzątamy i czekamy na to od razu.
Czekamy na ziemniaki, bo zanim posprzątamy, one już będą.
Tak, bo one tak skwierczą.
Ale strasznie skwierczą, słyszycie to?
No, jestem ciekawa. I brzmiało jakby jeden się przewrócił ziemniak.
Czekaj, czekaj. Nie wiem, ale brzmi, jakby miałem zaraz kuchnia wybuchnąć, tak szczerze.
No. Ej, ale nam paruje mikrofala.
No tak.
Ona zaraz wybuchnie, ja się chowam.
Ej, tu się aż zaczęło mokro robić.
Przecież to przed chwilą powiedziałam.
A, to nie widziałem, nie słyszałem.
I powiedziałeś, no tak, tak właśnie mnie mój mąż słucha.
Ale powiedziałaś, to paruje, to jest całe zaparowane, tak powiedziałaś.
No, o to chodziło mi.
To ci, słucham cię czy nie słucham? Powiedziałaś, to jest całe zaparowane.
No.
To chodziło o środek, w środku jest zaparowane.
Nie, mi chodziło na...
Okej, no ja przemyślałem, że środek. Ja myślałem, że środek.
Aha.
Słucham cię. Ale widzisz, zapamiętałem nawet twoje słowa. Ja pamiętam twoje słowa.
No dobra, wybronił się.
Dobra, 5, 4, 3, 2, 1, 0. To była ostra bójka.
One przeskoczyły. No bo one tak szybko chciały biec, ten mój przede wszystkim, że on po prostu się przewrócił, no.
Ej, jest miękki w środku.
Co ty gadasz? Ale gorący pewnie.
No. Jest grillowany. Ło! Jest grillowany, patrz.
Ej, serio jest miękki. No dobra, sprawdźmy to. Przekroimy. Ej, ale pachną jak takie ugotowane ziemniaki.
Takie z masełkiem.
No, ej, no patrz.
No tak, no mówię ci, że on jest miękki w środku.
Ej, no to jest zarąbisty lifehack. Chcesz sobie gotować ziemniaki w 5 minut, gotujesz je w mikrofali.
I one są ugotowane faktycznie, widzowie. Gorące.
A ten większy też. Mięciutki. Wow.
No to jest normalnie ugotowany, taki pół ugotowany, pół z grilla. Podoba mi się.
Tylko my popełniliśmy błąd i ich nie umyliśmy wcześniej. Smacznego.
Ja już zjadłem, dzięki.
<laughs> No, ale spoko. Serio, jak na przykład zamiast gotować, możesz szybko wrzucić do mikrofali i zrobić.
Serio spoko.
Spoko opcja.
Skorzystam z tego lifehacka, myślę, niejednokrotnie.
Jeszcze, o, tak jakby takie masełko sól na to.
Naprawdę. Tak, to jest taki ziemniak, mówię, między ugotowaniem, a między ogniskiem.
To z grillem, no. O Jezu, ale zjadła w ognisku, takiej w sreberku.
No już ciepło się robi, więc niebawem.
No, niebawem. Ale możesz też taki efekt uzyskać z mikrofali.
Mniej więcej.
Później sobie zjemy, tylko poczekam, aż trochę wystygnie. Mamy puszkę, która nie ma tego dzyndzelka, żeby się otwierać.
Puszka. No to masz otwierasz do puszek w domu.
Nie mamy, mamy łyżkę. I niby łyżką damy radę to otworzyć.
Okej.
Już ci pokazuję, w jaki sposób to pan robił.
I ja mam to powtórzyć.
Tak.
Kumasz?
Okej, czyli mam trzymać.
Trochę wbić.
I mam tutaj jakby... Kurde, ale to trzeba chyba być po siłowni grubej, wiesz?
A nie myślisz, że to można zrobić w samym rogu? Ćwicz, ćwicz.
<laughs>
<laughs> Jak tak masz robić, to bez sensu. Czyli nie działa.
Nie, bez sensu, nie działa, no co, jesteś kobietą i chcesz otworzyć puszkę, nie? Jesteś mężczyzną i chcesz też otworzyć puszkę. Nie no, używam to maksa siły, no.
Nie no, tak Paweł to wybuchnie.
Nie no, nie będę tego tak robił.
No dobra, nie idzie.
Do dupy ten patent. No, ale logika, tempa łyżka, puszka.
Nie działa. Na TikToku działało, tak? Nie zjemy brzoskwini.
I nie będzie brzoskwini dzisiaj.
Lifehack nie działa. Do kolejnego lifehacka będzie nam potrzebny woreczek i dwa słoiki. Spróbuję zapakować.
Do worka?
Tak. No dobra, ale często jak tak robisz, to one się tak przewracają i są takie chwiejne i tak dalej, nie?
Ale chwiejne!
No, poczekaj!
Uuu, ale patrz! Wow, ale chwiejne słoiki, dalej stoją tak samo.
Ale w lifehacku było tak, że były chwiejne. I znalazłam na to sposób. Czyli robisz tak, że jeden wkładasz, obracasz tą siatkę, robisz dziurkę, wkładasz drugi, one są wtedy takie obrócone i wtedy trzymasz.
Mam zrobić 360 teraz? No już...
Zobacz, lepiej się trzymają, nie są takie chwiejne. Paweł, nie rób tak, po co ty tak psujesz wszystkie lifehacki?
Zobacz, bokiem. No nie, po prostu próbuję obalić. Przecież jak masz dwa słoiki, jest tak, opcja A albo opcja B. Opcja A jest taka, że wracasz z zakupów i masz słoiki spośród zakupów, więc tego nie zrobisz. Nikt realnie nie chodzi raczej z dwoma słoikami. Ale opcja B jest taka, że już...
Dobra, to zróbmy większe słoiki. Te większe słoiki przetestować.
Większe słoiki, dobrze. Ale opcja B jest taka, że faktycznie już gdzieś tam kupisz te dwa słoiki, nie? To po prostu niesiesz je tak. Problem z głowy. No i co?
No i takie będą lepiej działać.
Ale są chybotliwe, uuu.
No są, zobacz, są obrócone już.
No, gdzie są obrócone?
No, bokiem są. A jak na przykład babcia ci zrobi zupkę, tak? Rosołek babcia Wiesia ci zrobi i da ci w tym, w słoiczku i on się wyleje. Więc na to jest lifehack. Ja wierzę w ten lifehack. Robimy tak, obracamy, wkładamy tu rączkę, wkładamy tu słoiczek i podnosimy. No i dupa nie działa, no. Nie wiem, jak to robili na tym lifehacku.
Ja rozumiem zamysł, aczkolwiek on się mija totalnie z celem. Bo mówię, bo sytuacja, kiedy idziesz z dwoma słoikami w siatce, jest raczej rzadka z zakupów, bo zazwyczaj masz inne rzeczy. Jak już idziesz, to serio, kochanie, robisz tak.
No dobra. Kolejny lifehack. Będą nam potrzebne papryki. Czy wiedziałeś, że papryki mają płci?
No, to jest kobitka, to jest mężczyzna.
Jak ty jesteś mądry.
No bo ma 4 te, a te ma 3.
No.
I tu jakby odstaje, a tu jest wklęsłe bardzo.
I ta kobieca jest bardziej taka do jedzenia na surowo, w sensie ma taki smak, a ta jest lepsza do jedzenia na jak jest ugotowana.
No.
I one mega się różnią niby w smaku.
Okej. A, i chcemy przetestować smak, po prostu.
Tak, no. Kobieca ma więcej pestek i jest słodsza, więc jest lepsza, żeby jeść ją na surowo, a męska jest mniej słodka i jest lepsza do gotowania. Sprawdźmy to.
Więcej pestek ma, mówisz, tak?
Tak? Robisz szampon? No ma dużo pestek.
Ta ma tyle samo. Ta ma tyle. No dobra, ma więcej.
Ma więcej, ma dużo więcej.
Ma więcej, jest gęstsza.
I zobacz tu, co się dzieje. Jest mega dużo. Pokaż twoją.
No, jest dużo, jest dużo.
Nie, jest dużo więcej pestek, czyli się zgadza, no.
Faktycznie jest dużo więcej pestek.
I teraz smak.
Męska?
Mhm.
No jest dobra.
Nie lubię surowej papryki. No.
Ej.
Ej, jest ogromna różnica!
Jest bardziej miękka, jest taka słodsza i bardziej wodnista i bardziej przyjazna tak ogólnie jedzeniu.
Słodsza i bardziej taka wodnista. Ale teraz będę wiedziała, jak wybierać papryki w sklepie. Ej, smakuje mi ta damska.
Spoko jest, no. Nigdy na to nie zwracałem uwagi.
Ja też nie.
Ej, jest dużo lepsza.
Ej, to jest mega lifehack.
Jest dużo, dużo lepsza.
Jak chcecie sobie kupować na przykład na kanapki czy coś, czy na przykład do takiego surowego jedzenia, kupujcie ta, która ma 4 jakby dupki.
Dupki.
4 dupki, no.
Wiecie, o co chodzi, nie? O te wybrzuszenia jakby tutaj. O, są cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Znaczy ta trochę piąte ma już prawie, a ta ma faktycznie trzy. Takie raz, dwa, trzy.
To jest fajny lifehack.
To jest super jakby, super wiedza. Nie nazwę tego lifehackiem.
No tak, no ale dzisiaj testujemy lifehacki, więc to jest lifehack.
To jest dobra wiedza. To jest lifehack, widzowie.
<laughs> Do ostatniego lifehacku musieliśmy ugotować jajka. Nie rób nic z nimi.
Dobrze.
Mamy jajka. I teraz tak, bierzemy powiedzmy łyżeczkę i musimy ściągnąć skorupkę tu z góry i z dołu.
No.
No, to ściągajmy. No nie tak mocno.
Oj, pękło mi to.
No Paweł, zepsułeś, wiedziałam, że ty tak to zrobisz.
No ale mam z góry i z dołu, no.
Ja to ściągnę. I teraz
Się śmiejesz, będzie coś głupiego. Dawaj, żonka.
musimy wydmuchać jajko.
Chcę wydmuchać jajko? Jak chcesz je dmuchać? Pokaż mi, jak się wydmuch...
No pokażę ci, <laughs> ja ci pokażę, co pani zrobiła.
Nie. No wydmuchaj.
Dmuchajmy razem, bo...
No wydmuchaj pierwsza.
Czekaj, to jest gorące.
No dmuchaj to jajo.
Czekaj, gorące jest. No nie udało się. Ej, ale pękło!
Moje było pęknięte.
Wydmuchałeś! Czyli działa!
Daj. Kurde, tu nie wyszło.
No.
Wycisnąłem je palcami. Ja pani też je wycisnęła palcami, nie dmuchała go. Tylko przyłożyła i nacisnęła palcami mocniej tutaj przy buzi i słabiej tutaj. I wyleciało. Logika. Więc ono nie było wydmuchane, tylko ono było wyciśnięte. A pani zrobiła viral na TikToku. Po prostu.
No więc widzowie, to były wszystkie lifehacki. Najbardziej mi się podobał z ziemniakami.
Ziemniaki, no. Ziemniaki wygrały.
Subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!